Cześć, z tej strony Dawid 291, to pierwszy odcinek z Call of Duty Black Ops.
Where am I? Where's Reznov?
No i rozpoczynamy po prostu fabułę.
You will answer our questions.
Ja już troszeczkę ją zacząłem, więc to jest po prostu od początku tylko pierwsza misja załączona w odpowiednim momencie.
Do you understand? That's not important. What's important is who you are. What's your name?
To, co piszę, oczywiście możecie sobie czytać, nie będę wam tutaj czytał.
Where were you born?
Chodzi o to, iż nasza postać będzie miała teraz takie wspomnienia, gdzie to będziemy musieli rozwiązywać kilka dość kontrowersyjnych strzelanin, czyli no to po prostu idziemy na...
Your name is Alex Mason. You were born in Fairbanks, Alaska. In 1961, you served in a CIA assassination team known as Operation 40.
Jak wiadomo, kto wie, co to jest Call of Duty, no to nie będę tutaj bredził na ten temat.
Is that correct?
Mogę wam czytać, jednak myślę, że sobie sami lepiej będziecie to czytali, bo mój lektor jakoś nie jest zbytnio interesujący, więc no to po
Correct. Where's the broadcast station?
Don't know what you're talking about.
prostu tylko wczujemy się za chwilę w klimat tej gry.
The numbers, Mason. What do they mean?
Może ja się na chwilę przymknę, żebyście mogli sobie poczytać, a odezwę się, gdy zaczniemy akcję strzelania.
Where are they broadcast from? What about Dragovich? Do you remember him?
No to słuchamy się, właśnie słuchamy, widzimy się za chwilę.
Give us what we want, we'll guarantee your safety. Let's start at the beginning. Cuba, 1961, the Bay of Pigs. We know you were there.
No.
Do not fuck with me, Mason! I know when you're lying. 61, Bay of Pigs. What happened?
We all got killed.
There's no use lying, Mason. We know you went in with Woods and Bowman.
Woods. Bowman.
Dragovich. Do you remember Dragovich?
Castro. We went in to kill Castro.
The police are gonna be here soon.
No i czas rozpocząć pierwszą misję w dzisiejszym odcinku Call of Duty Black Ops.
Let's make this quick.
No i widzimy, że ktoś tutaj papierocha pali i jesteśmy w barze.
Woods. It's been a while.
A oto pierwsza runda.
Well enough, Carlos. You know Bowman, right?
Znaczy pierwsza runda, pierwsza misja, niech będzie tak.
Carlos. This is Mason.
Mamy po prostu, jesteśmy w Zatoce Świni na Kubie, więc rozpoczniemy pierwszą misję.
What's up, Carlos? So you got what we need?
Mamy tam coś do wykonania, jednak już nie pamiętam co.
We'll be in here. Plantation.
Zaraz wszystkiego się dowiemy po kolei.
My old plantation.
Jesteśmy w barze. Jest 17 kwietnia 1961 rok.
Our attack on the airfield should distract them enough. Get you inside.
Widzimy, że chłopaki popalają, wódeczka stoi,
What about the evac?
You'll have transport waiting for you.
panienka tańczy, wiatrak się kręci, tam chłopaki też siedzą.
Just be there.
Excellent.
Mapa jest i co się zaczyna?
We got company.
Mamy towarzystwo. No to sprawdźmy, jakie mamy towarzystwo. Oho, kozaki wpadły. Uwaga. No i co tu się dzieje? Oho, oho, oho. No i laska powalona na ziemi. No ładnie, ładne zachowanie.
Ty, spokojnie, Woods, czekaj. Do ciebie mówię. I o mój ty kurwa Boże, noża prosto w i strzał, coś mi nie wychodzi. Aha, dobra, jest. Muszę sobie przypomnieć. Akcja, animacja, tylko łapa została zbita nożem. Dobra, i za chwilę rozpoczniemy dzisiejszy dym w tej gierce. Pasażerowie wysiadają z samochodów, są uzbrojeni.
Carlos, lay down covering fire.
Carlos, ogień osłonowy, przebijamy się.
We fight our way through the streets. Mason, on me.
Mason za mną, dobra.
Let's go.
To ja jestem Mason, więc ruszamy. Idź za, okej, dobra. Jak to w Call of Duty, rozpierducha będzie na całego. Dobra, rozwalimy mu ten radiowóz. A, masz granatem, smacznego. I już nie ma radiowozu. Użyj strzałki w... Aha, dobra, żeby mieć granatnika. Już nie pamiętam, jak się w to gra, choć przeszedłem całą grę. Rozwalimy kolejny radiowóz. A macie! Smacznego. Żryjta. Granaty od mistrza. Nie będę się tu chwalił, dobra, ja nie jestem za dobry w tej gierce, ale dobra. Lubię strzelanki, trochę pograć. Jednak chyba najlepsza strzelanka, jaką grałem dla mnie, to był... Kiedyś grałem, choć nie mówię, najlepsza strzelanka, ja zresztą mało gram w strzelanki, ponieważ nie jestem zbytnio jakimś tam asem te strzelaniny, ale lubię popykać. Kolejny granacik smacznego. Ale Call of Duty właśnie te Black Ops przeszedłem, calutkie. Mam zamiar sobie kupić niedługo dwójkę, patrz, w kogo ty strzelasz? W swojego, też jestem dobry agent, strzelam w swoich ludzi. Oho, pan policjant. Jeb, strzała następny. Zaraz was pogodzimy. Nie będę tutaj się patyczkował, dobranoc. Kolejny zawolny, rozpieprzony, ale ich tam jest. Bym rzucił granata, ale nie mam na razie chyba z tego, co mam dalej robić. O, cel osiągnięty, zjedź z ulicy, osiągnięcie punktu kontrolnego. A, dobra. Widzimy się na pasie startowym, przyjaciele, okej. Gaz do dechy, szybko, okej. Aby jechać do tyłu, przytrzymaj LT. No to, o, kogoś skasowałem. Gdybym ja tak naprawdę jeździł w realu, no to by był problem. Dobra, i do przodu ruszyła maszyna, jej nic nie powstrzyma, ale nas pakują. Kurde, ile tu ludu, żeby ich wszystkich cholera jasna zabić. O kurde, oj, papieroch aż wypadł. Dawaj, jest moc, jedziemy i... Oho, ho, ho. No i co, koniec już? Cel osiągnięty. No i kolejna misja, odpływa Mason. Uciekłeś przed milicją.
You were heading for Castro's compound.
No i co dalej? Tracimy go jeszcze raz, nie mamy wyboru.
We have no choice.
A, co jest do... <laughs> Dobra, cenzura była. Okej. Dobra, dobra. Nie jestem zbytnio dobry w komentowaniu. Autobus. Carlos i jego ludzie powinni wkrótce uderzyć na lotnisko.
Carlos and his men should be in the airfield.
Czyli mamy rozwalić jakiegoś Carlosa.
Any minute.
Dobra, będzie zadyma.
There's a signal.
Ja lubię takie gierki.
Now! Hook up.
Jest sygnał teraz. Przygotować się i zaczyna się akcja.
This is it.
No dobra. Mamy chwycić się zaraz za linę. Przytrzymaj X, aby przejechać po linie. Dawaj, załadujemy i jedziemy.
Dobra, poszło. Ruszamy, ale będzie zadyma. Komando foki normalnie. Ja to się nie znam na tych wszystkich tych, ale gierka przednia, lubię ją. Choć przeszedłem ją tylko raz, dlatego drugi raz ją nagrywam na YouTube'a. Nie jestem tam jakiś zbytni kozak, ale lubię w nią czasem popykać. Szczególnie tam jak zabijałem zombiaków. Mason, zdejmij go. Jeb. Mogłem go nożem zabić jednak, no cóż. Zrobiłem trochę szumu. Widzę, że ludzie tam biegają, ale myślę, że sobie jakoś tam poradzimy.
Perfect. They're all focused on the airfield.
Ich wszystkich trzeba będzie wyeliminować, ale to zaraz za chwilę sobie osiągniemy cel.
Convoy ahead. Do not engage.
No i co? Otwieraj te drzwi i idziemy. Na co czekasz? Dobra, dzięki za otwarcie drzwi.
Sit tight.
Nie ruszać się, niech przejadą. A co, jakiś konwój jedzie? Uwaga. Dobra, poczekamy, aż konwój se przejedzie. Ja się schowam. Dobra, pojechali, okej. Schowam się za drugim kamyczkiem. No, gdzie jesteście? Chodźcie. Nie będę czekał. No, ruszać się szybciej, patafiany.
Bowman, left flank.
Piszę idź za, on za mną idzie, zamiast o ja przed nim. Kogo ty strzelasz, pajacu? Nikogo nie ma, brama zamknięta. Dobra, tu idziemy. Kapitalistka, o, jest, dobra. Dawaj, chłopaki. Siemano, macie granata. No, nie zdążyłem strzelić, a on już wybuchł. Tutaj rozwalimy tych gostków na schodach. Nie mam dobrego cela dzisiaj. Nie wiem, coś mi się stało. Zazwyczaj gram troszkę lepiej, jednak chyba się trochę się za przeproszeniem wstydziłem, no nie wstydziłem, miałem tremę po prostu, że nagrywam na YouTube'a.
Castro's paranoid.
Zazwyczaj zawsze jak nagrywam, to wychodzi mi gorzej niż...
Get him for 3 years.
Właśnie ogólnie to jest tak, że jak nagrywasz cokolwiek, to wychodzi ci gorzej niż jak na przykład nie nagrywasz.
Today's the day we succeed.
I na przykład kiedyś nie nagrywałem i grałem w taką fajną grę, którą chciałem pokazywać na YouTubie i jak nie grałem w tę grę nagrywając, to po prostu szło mi zajebiście, miałem zajebiste te strzały i takie headshoty w bani i w ogóle, ale jak do nagrywania, to w ogóle mi kompletnie nic nie wychodziło. Oho, dobra, ginta, zaraz was wszystkich rozpierdolę. Dobra. Chodź tutaj do wujka Dawida. Zrobię wam jesień z dupy średniowiecza, jak mówi Marian Paździoch. W tym momencie strzały. Dobra, dobra, chodź. A ten jak zawis fajnie. Okej. Super Crazy jest online. Dobra, że jest online, nie będziemy na razie grali. Czasami pogrywam sobie z kimś online, jednak w tym momencie nie mam kupionego abonamentu na Xboxa, bo w sumie mógłbym z kimś zagrać, jakbyście chcieli, to byśmy sobie pograli. Kupię abonament na Xboxa i wtedy mogę sobie wtedy od razu wrzucę na YouTube'a naszą wspólną grę, jeżeli będziecie chcieli. A jak nie, no to trudno. Na razie nie mam patentu na online, więc jak będę miał, to się odezwę i wtedy sobie na przykład z kimś zagramy. No niekoniecznie mówię w Call of Duty, bo możemy zagrać, nie wiem, w WWE, ale ja mam tylko 13 na razie, więc nie pogramy. Ale na przykład jakąś inną gierkę, zobaczymy, zgadamy się najwyżej kiedyś jakąś kupię i ktoś, kto będzie miał taką samą, to wtedy połoimy. No nie strzelam do siebie, kurde, strzelam w swoich, mam jakąś schizę dzisiaj. O, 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 a ty cholero.
Zaraz cię rozwalę. Masz, kurwa, strzały, smacznego życzę ci. Akcja przednia, no nie strzelaj w swojego, kurde, już mam zeza. Normalnie, dobra, o tu jest, no bo to jest takie trochę głupie, moi powinni mieć inne stroje albo jakieś znaczki. Jebłem granata i rozpieprzę to całe śpiące towarzystwo. W tym momencie mamy jakiś pokój, zaraz dojdziemy do chałupy Carlosa i zrobimy porządek z tym śpiącym królestwem. Strzelaj w banie. Tam najlepszy strzał to w głowę i od razu pada, tam na dole mają kamizelki kuloodporne, to nie jestem jakimś dobrym kozakiem w tę grę, jednak lubię czasami postrzelać.
Sit tight, we Target should be up ahead. Roger.
Może w następnych misjach się bardziej rozkręcę, aczkolwiek nie wiem, czy jakieś jeszcze będą, no ale myślę, że z tej gierki też ktoś będzie z chęcią oglądał. No i teraz to się zaczyna rozpierducha, zwolnione tempo. Uhuhu, ruszyła maszyna, papiery latają, rozpieprzę wam wszystkim, będą kilka strzałów. I jeszcze hedek w głowę, bardzo fajnie. Kuźwa jego. Dobra, tu jakaś giwerka leży, ale nie będę jej brał. To chyba jakiś ten. Wolę tą z lunetą. Ja lubię ogólnie giwery z lunetą, bo...
Target should be up ahead. Roger. Move inside.
Czemu zmieni...
Get in position.
A, bo to samo zmieniło na tą mniejszą.
You ready to make history? Let's do it.
Oho, jest nasz kumpel, a czego sobie ją bierze za zakładniczkę? Dawaj, kilka strzałów w papę, jest, leży. Ją też trzeba zabić, bo pamiętam pierwszym razem jak grałem, to wyciągnąłem giwerę, chciała nas zabić. A jaka maczeta? Stoi, szkoda, że nie można wziąć. Tak, jeszcze dobijemy. Ją też. A co?
Bowman, the target is down.
Dziękujemy, uciekamy stąd. Wynosimy się, oho. No, tylko zanim się wyniesiemy, to trzeba będzie rozwalić to całe śpiące królestwo w dzisiejszej rundzie.
Okay, we're on our way.
Z granatnikiem, o, nawet nie wiedziałem, że granatnik mam. Dobra, jestem jak ja jestem, kurde, dzisiaj obeznany, jakiś nie dzisiejszy. W ogóle nie wiem, co ja w ogóle pieprzę. Dobra, w tej grze będę bardziej agresywny, więc proszę tutaj nie zwracać na to uwagi, bo w innych grach będę bardziej miły, a w tej grze po prostu będę rozpieprzał to wszystko towarzystwo, jeżeli będzie mi się udawało. Bo na razie to widzę, że daję taką hałę i popis na YouTubie, że wszyscy się mnie będą się wyśmiewać. Ale dobra, chuj tam, filmy to filmy. Dawaj, Woods, wsparcie. No dlaczego? A, bo to mój nad nim wsparcie, ja dobrze jestem obeznany. Tam gdzie nie piszę, tam strzelamy. Ale ja i tak zazwyczaj, kiedyś zabiłem swojego, to wielki problem był. Szkoda, nie, on powinien mieć nóż. Ja nawet nie pamiętam, że na przykład nożem siachać, bo to chyba są większe punkty. Ale popiszę się kiedy w innym odcinku, jak będę na solówkę grał. Na razie pokażemy, co tutaj potrafimy. Pewnie za dużo się nie popiszę, bo pewnie zaraz gdzieś tu zginę. Pamiętam, jak to nagrywałem. Jak wspominam, jak ktoś nie ogląda moich filmów, to nagrywam najpierw grę, a potem dopiero dźwięk, więc żeby nie było zaskoczenia, że ja wiem, co tu będzie. Nie będę spoilerował. Rozpieprzymy to śpiące królestwo, jednak na razie musimy się tu skupić na tej oto rundzie. I co tu mam? Jeden powalony, gdzieś tu był... Aha, dobra. Osiągnięto punkt kontrolny. Oszale, nie wygląda dobrze, jest ich za dużo. No i co mam zrobić? Zdejmij działo kaliber 50, dawaj. Tak go rozpiźdżę. Tu jesteś. Jeb, petarda poszła.
Rozpieprzymy to śpiące towarzystwo, cała ta wiocha pójdzie w pizdu w drobny mak. Strzelaj, Mason, jeszcze raz załaduj. I zaraz będzie zadyma taka, że szok. No i dobra, co teraz mam zrobić? Niech pomyślę. Nadchodzą. Dobra, nadchodzą to nadchodzą. Moi ludzie będą osłaniać waszą ucieczkę. No ja nie, dobra, ja nie mam zamiaru uciekać, spokojnie. Jeden, o. Giń, patałachu. O kuźwa, BTR, no i co? I mnie zajebali. No nie. Nie w takim momencie, nie w takim miejscu, no kurde. Ale nie opuszczę, zaczynamy dalej. Aha, od tego momentu, dobra. Jeszcze raz, teraz to wam pokażę wszystkim, zobaczycie. Jest i po raz kolejny bazuczka. No to zmieniam giwerę na bazukę. No dawaj bazukę. Aha, a tu kucnięcie, skok. Ja już nawet nie znam się na klawiszach, bo jestem wkurzony. Dobra, poszło. Rozpieprzymy to śpiące królestwo, bo zaczyna mnie drażnić. Ile mam naboi, tyle będę strzelał. Strzelaj tam tych patałachów. O, tu jest druga giwera. Shotgun. Dawaj tego shotguna. Ładujemy. Chlost. Chlost. Gdzie lecisz, patałachu? No wyskakuj, to cię zaraz trzasnę. Ten łeb kwadratowy to od razu wyfruniesz prosto z tego ekranu. No chodź tutaj, no. Wyłaź. Masz smacznego. Mówiłem, że cię jebnę na do widzenia. Bazuka nie ma nabojów. Nie, ma jeszcze jeden ten. I strzał w tego BTR-a trzeba walnąć. Wsparcie. Dobra. To znaczy, że udało nam się tutaj w tym momencie zwiać, więc spieprzamy z tego bunkru i... Oho.
God bless you, Carlos.
Gdzie tych, w kogo ja strzelam, kurde. Widać, jaki ja jestem rozgarnięty dzisiaj. Strzelam w swoich, a wrogów, kurde, uważam. Dobra, spierdzielamy z tej wiochy. Normalnie czuję się, jakbym był w jakimś tym, a jakie krzaczory. Normalnie trzcina rośnie. Nie, to nie trzcina, taki bambus. Bambus, kurde, trzcina.
Let's hope Carlos secured that evac.
Kurwa, już wszystko mi się z Polską kojarzy. <laughs> Dobra, nieważne. Dziury. Aha. Gdzie jest? A, tu jesteście już. Nawet się gubię, nie widzę ten.
Rebels are getting their asses kicked.
Swoją drogą muszę sobie kupić GTA 5. Ja bym sobie pograł w GTA 5. Mam taką zachciankę na GTA 5, że głowa boli. Ale nie wiem, czy mam czekać na kompa ją kupić, czy kupić ją na Xboxa. I poszedł naprzód. Ale bardziej ją chyba kupię na Xboxa, bo wiem, że na Xboxie będzie mi działać na bank, a na kompie to tak nie za bardzo, więc myślę, że raczej będzie Xboxowa. Co mam? Samolot jest gotowy, nie wszystko naraz, bracie. Ruszamy naprzód. Osiągnięto pól kontrolny, szybko! No biegnij, biegnij. Zapierdzielaj, bo nas zaraz zostawią w tym samolocie. No dawaj, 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 dawaj. Swoją drogą walą w ten samolot, że on jeszcze nie wybuchł. No szybciej. Oho, i oberwałem. Nie możemy dłużej czekać. No kurde, już jestem za dupą, to poczekajcie na mnie. Dobra, jestem w samolocie. Aha, i co teraz? No to dobranoc, panowie. Trochę was pożegnam na pożegnanie. Znaczy pożegnam na pożegnanie, tak. Zagaszę was na pożegnanie. Śpijcie dobrze. Macie, kurde, nażryjcie się tymi. Mam pełno tego towaru, mam pełno naboi i was wszystkich rozpierdzielę w tym momencie.
Rozwalę to śpiące królestwo, bo zaczyna mnie wkurzać. Gincie, śmiecie. Wiem, dzisiaj to tak trochę agresywnie, nie? Ale dobra, ja przy strzelankach zawsze jestem agresywny, a jak już przegram, to już w ogóle jestem wkurzony na maksa. Co my tutaj mamy? Zapieprza samochód przed nami i... Jep, nie ma samochodu. Po co pchałeś się? Piękny płet i jeszcze tutaj w to działo. Gincie wszyscy, smacznego, co? Poczekają nas na kawałki. Mason, zdejmij te ZPU. Dobra, zdjąłem. Mason, dłużej nie wytrzymamy, mocno obrywamy. No to co mam zrobić? Te pieprzone pojazdy blokują drogę. Słyszę cię, Brown. Już po nas, mamy za mało miejsca na start. Zdejmę ich. O kurde, co za bohater. Aha, co? Użyj ZPU, by oczyścić drogę. Dawaj. Mason, co robisz? Aha, dobra, to mamy rozpieprzyć. Okej. Rozpieprzyłem. Pas startowy czyszczony. Niech cię cholera, Mason. No i co, zostawili mnie.
No choice, Woods. I knew what I signed up for.
Nie miałem wyboru, Woods. Wiedziałem, na co się pisze. Ja też wiedziałem, że za... nic mi nie będzie. Aha. Weź mnie za... I już gif. Dobranoc. No i Mason dostał w czapę. I tyle było mojej bohaterstwa. Co my tu mamy? O, narada. Ty nie żyjesz, zabiliśmy cię.
No.
Nie, nie zabiliście, zabiliście sobowtóra.
You killed a double. You think we didn't know of your plan?
Myślałeś, że wiedziałem o waszym planie?
We always know.
Zawsze wiemy.
Do with him what you wish, General.
Zróbcie z nim co chcecie, generale Dragowicz.
This is my gift to you, in honor of our new relationship.
To prezent ode mnie, dla ucznia waszego.
Just make sure that he suffers.
Tylko niech cierpi. Widzicie, nawet nie nadążam tego przeczytać.
He will know suffering beyond his darkest
Zna cierpienia, o jakim mu się nigdy nie śniło. Gdzie jest to mordo?
I have plans for you, American.
Zaplanowałem coś dla ciebie, Jankesie. A ja dla ciebie zaplanuję headshota w banie. I na tym, o tak, Dragowicz zdecydowanie miał plany. I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Będziemy widzieć się w następnym odcinku. Być może niedługo. Trzymajcie się ciepło. Cześć.